Dzień dobraz, dzień dobraz, misia trzeba zaciukać teraz. Gdy już misia zaciukamy, doda mi to mocy, czci i chwały. Cześć, witam Was bardzo serdecznie w drugim odcinku polowania na misia. Jak no, wiecie doskonale z pierwszej części, no nie udało mi się pokonać tego puchatego zwierzaka, więc no <clears throat> miałem drugą szansę, też ją, że tak powiem, zmarnowałem. No więc no cóż, do 3 razy sztuka, więc no idziemy na miśka. Jakby na to nie patrzeć, odrodziłem się w pobliżu. Otóż jestem już, tak jest. Jestem. Do tego misia trzeba iść tutaj. Zaznaczę sobie tutaj na mapie tak naprawdę dokąd ja muszę pójść. Chyba tu. O, tutaj. Pójdę sobie na misia. Ciach, ciach, ciach. Tutaj na ścieżkę i idziemy. O, być może dobrze by było, jakbym sobie tego wilka wypił. Hopsa. Przyda mi się trochę krwi. O, 33%. No, to jest krewka. To jest całkiem niezła krewka, ale tu jest jego kumpel. Ten ma 17, dobra. Tego pić już nie będziemy. Skórę wezmę, kości wezmę, wszystko wezmę. Sam przemienię się też w wilka. Mam całkiem, no może nie jakąś najlepszą krew, ale krew mam. Nie najgorszą, o, na tej zasadzie. Dobra, nie ma co. Idziemy, idziemy. No jestem tak na tą bestię, proszę was, wściekły. Dwa razy po prostu, no, <laughs> ze mną zwyciężył, no. Co tu dużo nie mówić. No, ja się uparłem na tego misia i no, muszę z nim sobie dać radę. Po prostu. Ale ciężko będzie. Ciężki jest ten niedźwiadek. Powiem wam. Nie wiem, jak to będzie, ale no powiedziałem sobie, że no po prostu się na niego wziąłem. O, na tej zasadzie. Na tej zasadzie. Holender jasny, to słońce jeszcze. Ale nic nie stoi mi na przeszkodzie. Zaraz, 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 bo tu wilki są. A ja tam przecież muszę się jakoś dostać. Siema, siema wilki, to ja. Du, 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 du. <laughs> Jeszcze mogę się zmienić w szczura. No, lipa kompletna. Nie będę tym szczurem tutaj zasuwać. Czekajcie, czy ja dobrze idę?
Dobrze idę. Ten miś jest daleko. Naprawdę jest daleko. Słuchajcie, już jestem niedaleko. Naprawdę jestem już niedaleko. Więc w wilka zmienić się mogę i czym prędzej to robię. Pach. Już zaraz będzie noc. Zaraz, zaraz. Tutaj, o, szybko czmychnę niczym wilk. O, trochę tutaj ładnie słoneczko zachodzi. Elegancko. I już będę obok miśka. No już tam mi tam czeka. Być może z polowaniem nie ma to nic wspólnego, bo ja po prostu do niego przychodzę, do jego, jak to się mówi tutaj, jamy, czy na jego obszar po prostu sobie wchodzę. No i mówię, siema, przyszedłem cię zaciukać. <laughs> Mój misiu. Zobaczmy, a jest tam misiek, tak. Ja tu się jeszcze schowam. Miki mi mówił, że ja mam tutaj różne moce, które mogę wykorzystywać. Nie za bardzo wiem. No nic, no spróbujemy moją metodą tego misia może rozwalić. E, R, C to nie wiem, co to jest. Nie wiem, no spróbujemy. Najpierw R. Dobra. Z R dostał. Nie, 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 nie. Kurczę, ale ma zasięg. Nie, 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 nie. No nie, no nie będziesz mi tak walił. Proszę bardzo. Uciekam, uciekam. Uciekam. Ładnie. 3, 4, 5. Tak, tak, tak. Teraz A, tu ja muszę jeszcze literkę E. Literka E. Pięknie. Nie, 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 nie. Co, mnie przyciąga mnie, czy co? Kurczę, blacha. Masz, misiu. Masz jeszcze. O cholera. Nie, no coś jest nie tak. Ten misio po prostu mnie rozwala. R. No nie. Nie, nie dam się. Już jesteś prawie mój. O cholera. Nie no, przygniótł mnie. Zobaczcie. To jest jakaś tragedia. Serio. Nie. Nie poddam się. Słuchajcie, trzeci raz mnie po prostu wziął i zniszczył. Po prostu mnie zniszczył. Skubany. Ale my mu się nie damy. I misia Pokonamy. <laughs> Tak jest, gdzie on jest? Gdzie on jest, ten wielki, puchaty zwierz? Czy to mnie dalej prowadzi do misia? Tak, tak, dalej mnie to prowadzi do misia. Ten miś będzie mój. Będzie mój, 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 mój. Holender. Ale wy sami widzicie, no. Już prawie go miałem. O, prawie robi różnicę, ale... Ciężki jest ten miś. Nie wiedziałem, że jest po prostu aż taki, kurczę, ciężki w pokonaniu. No byłem już czas na tego misia, nie powiem, że nie. Z chłopakami byłem. To było trochę łatwiej niż samemu. No ale uparłem się, muszę go sam pokonać. Podobno mam większy level od niego, a jakoś mi nie idzie. Czekajcie, czy ja dobrze idę? Chyba tak. Trzeba iść po prostu tą ścieżką cały czas. O, a co tu za skarby są? Ale drewna. No proszę, ktoś tutaj był. Kości? Super, jeszcze po drodze się obłowię. <laughs> Tam już w jaskini u tego misia, proszę was, to mam, no nie chcę się chwalić, ale parę worków moich tam zostało. Nie wiem, jak ja to wszystko przyniosę sobie z powrotem, no bo nie mogę się teleportować. Muszę to wszystko, jak to się mówi, z łapy albo z buta przynieść na zamek. No ale nic. Miś, miś, miś. Ach, prawdziwa bestia, nie miś. No już jestem. Jestem, jestem. Nie wiem, jak tu się Holender... O. Dobra. Jestem tu. Schowam się. Jest miś? Jest. O, tu się schowam. Taka moja skrytka skryjówka. Nie pamiętam, co się tutaj włączało. F, nie. Żeby te moce sobie jakoś tam dodawać, nie? Czekajcie, może to jest tu? No nie, na pewno nie. No nie wiem, dobra, no nieważne. Hej, misiu, to ja. Twój ulubiony wampirek. A masz, prosto w tyłek dostał. I teraz bach, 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 bach. Ile się tylko da. Skręcioła go. Skręcioła. Skręcioła. Kurczę, nie mogę go skręcioła. Tak jest. Ja z mieczyka teraz się mam. Jesteś mój, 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 mój niedźwiadku. Ile się da po prostu. Zaciukam cię. Albo i nie. A, dawaj go, dawaj go, dawaj jeszcze, jeszcze, teraz jeszcze raz R.
O, Holender, jasny, nie, muszę dać dyla. <laughs> Ile ten misio ma jeszcze? O, Holender, no jeszcze może mi zrobić krzywdę. Bach, bach, bach. Dobra, teraz uciekaj, uciekaj! Pięknie. Nie rozumiem tej mocy. Zobaczcie, T, T. Holender. O, w mordę. Ginę, zaraz zginę, normalnie. Ależ to jest, kurczę, ciężka bestia. On ma więcej ma... Ależ mi pacnął. Powinienem się... Aż, kurczę. Spróbuję się naprawić. No nie, no Gucio, no nie naprawię się. No nie, nie. Nie. Nie, no. No nie mogę, no. Po prostu nie mogę. Sam go nie powalę. No zobaczcie, no. Coś niesamowitego. Jaki to jest mocny gość. Po prostu jakaś poracha. Zobaczcie, mam 4 śmierci. <laughs> No, muszę wam powiedzieć, że chyba kogoś muszę tutaj poprosić o pomoc. Żeby po prostu mnie asekurował. Nie wiem, pogadam z Mikołajem. Może będzie chciał mi potowarzyszyć. Mam taką nadzieję, że mnie odmówi. No nic, idę po Mikołaja. Poczekajcie chwilę. Słuchajcie, stało się. Po prostu poszedłem po Mikołaja. No, po pomoc, tak?
<laughs> No, no, no.
<laughs> No, Misiek, pomóż tacie.
Jestem ucieszony. Co ty, jakie...
Pomóż mi, pomóż mi. Słuchaj, no już nie, ile razy? No 4 razy mnie ten miś pokonał. 4 razy. No. Co proponujesz? A ty jeszcze walczysz z kimś po drodze?
Nie wiem, tak dla beki. A ta. Słuchaj. Powinieneś mieć kuszę, ale nie masz. Więc słabo.
Kuszę?
Kuszę.
Na misia trzeba mieć kuszę?
Ja grałem kuszą. Wiesz o tym.
Aha.
Ale dobra, jakoś muszę, jakoś tutaj rozegram tą akcję. Ale może nie wyjść tak za dobrze. Chaos, iluzja.
Oho. O, co, jak to zrobiłeś, że masz ten wybór umiejętności? Co to się wciska?
J.
A J się wciska. Aha. Okej, to może ja jakoś tych umiejętności nie używam, tak? Za dobrze, tak?
Mhm.
No.
W ogóle powinienem się napić krwi, ale okej.
No, aha.
No tak, no tak. No już niedługo, już niedługo. Pokaż temu misiowi moją postacią, że ja jestem, no, <laughs> że mam moce po prostu, tak?
<laughs> Każdy wampir ma moce. Pozdro. No i jeszcze dzień.
Okej.
Subcio!
Ale tam chyba jest u niego ciemno, nie?
Mhm.
U tego misia. No i teraz uważaj, bo tu jest.
Uwaga, ryk.
A, od ryku zaczynamy.
I zabawa. Oj no.
On jest twardy i tu się takie skały, widzisz?
Dobra, mnie to w ogóle nie obchodzi. Dawaj, lej się.
Wiem, Miki. Strasznie on ci HP zabiera.
A patrz, ile on ma HP.
Widzisz? Teraz mu coś zadałeś w ogóle?
Piu, piu, piu.
Dużo mocy masz? Jak ty to robisz?
Hop.
Kurczę, pokonasz go.
Żeby było dla beki, widzowie, dla was go rozwalę z pazurków. <laughs>
No.
No.
No to jak widzicie, pokonanie misia nie stanowi...
Żadnego problemu.
Tak. W każdym razie, no miś pokonany.
Tak. <laughs>
Czuję się zuchwały. <laughs> No ale no chciałem to zrobić sam, ale myślę, że jeszcze by musiało to potrwać.
Tutaj mamy misia.
Dzięki, Miki, w takim razie.
No dobra, no dzięki ci za
Przybij mi pionę, dzięks.
taką wspaniałą walkę.
Dzięki, dzięki. No wiesz, że ja kilka razy na niego szedłem i jakoś mi się nie udało
Widzę.
tego puchatego przyjaciela naszego pokonać.
Widzę, słuchaj, widzę tata, widzę.
No więc dzięki jeszcze raz. Słuchajcie, na tym kończymy. Do następnego. Pa, pa.
Pa, pa.